Cześć wszystkim, witajcie bardzo serdecznie, moi drodzy. Preston robi naprawdę bardzo złe rzeczy. Zaraz wam powiem, o co chodzi, więc zostawcie lajka i lecimy do odcinka. Żeby o tym opowiedzieć, pokażę wam właśnie odcinek od Pet Inventor. E, Są tu rzeczy, o których już wspomniałem, ale są nowe rzeczy i jak widzicie, jest potwierdzone, że Preston pracuje nie nad Pet Simulator X, tylko pracuje nad Big Paintball dwa. Będzie nowa gra z serii Big Paintball, będzie kontynuacja, druga część, więc jest naprawdę trochę słabo. Zresztą jak ja tutaj Rattas napisał na Discordzie, Preston nie pracuje nad Pet Simulator X, pracuje nad Big Paintball, więc naprawdę ta informacja jest na katastrofalna. To jest coś głupiego. Patrzcie, Big Paintball, jak sobie zobaczycie, jak sobie zobaczycie, to Big Paintball ma dwa tysiące siedemset y, graczy, natomiast Pet Simulator X trzydzieści cztery tysiące. I to jest dla mnie bez sensu, dlaczego Preston robi coś takiego. Tu mamy, patrzcie, o, obrazki, które przedstawiają właśnie te rzeczy. Szukał też tej ar- artysty, czyli takiego osobę, która za-, zajmuje się efektami wizualnymi. Tu jest ten wpis, o którym wam oczywiście ostatnio powiedziałem. E, tutaj jest całe to ogłoszenie, sześćdziesiąt dolarów na godzinę, ale można też wyciągnąć o wiele więcej, więc jeżeli zajmujecie się tym, to możecie sporo zarobić. E, co się stanie do Pet Simulator X? E, on tylko w Pet Simulator X poprawił błędy związane z tymi pluszakami nowymi, bo były jakieś problemy, że ludzie nie mogli odebrać kodu, na, ten kod na, z pluszakami nie działał. No i to teraz poprawia. Natomiast mamy też przecieki o jakimś gardenie. Nie wiadomo też do końca, czy będzie to związane z Pet Simulator X. Może to być zupełnie nowy tryb, więc naprawdę to jest straszne, co Preston robi. Dajcie znać, co o tym myślicie i moim zdaniem totalna katastrofa. Powinien pracować nad Pet Simulator X, a nie nad jakimiś paintballami. No ale to moje zdanie. Do zobaczenia.